O! What the fuck? On się dosłownie czołgał za mną. What? Okej. Ale to głośne. Witajcie w kolejnym odcinku, ja jestem Revi. Jezu, w końcu mogę nagrać film. W końcu nie ma 45 stopni. To jest tragedia, to jest tragedia, naprawdę, to jest tragedia ostatnio. Nie da się wysiedzieć przed kompem. Ja się roztapiam, jak tu siedzę. Nawet teraz, a jest druga w nocy. A dzisiaj Fazbear Entertainment Project Pitfall, czy coś takiego, nie? Więc jeśli oglądaliście ostatni odcinek, to wiecie, że gadałem o tej grze, bo pokazywałem tam, że chcę ją nagrać, ale jej nie było dostępnej. Ale wyszła jakiś tydzień temu, jak to nagrywam. Chyba to jeszcze nie jest taka full wersja, wiecie. I widzę, że to nie jest w pizzerii, ba w jakiejś bunkrze. <laughs> Dobra, new game. Okej. Aha, tu pisze, że to jest krótka gra w 5 dni robiona, czy coś takiego. Ta, musiałem zmniejszyć trochę grafikę, bo lagowało jak nie wiem co. Sorry, jeśli będzie trochę gorzej to wyglądać. What? Wow. To już się zaczyna, wychodzę ze ściany. I myszka robi 360 jednym z przesunięciem. Jest mega super. Control to crouch. Ej. Ej, ja się nie przygotowywałem, że ta gra będzie taka straszna. Hejka. Ja pierdolę. <laughs> Jak ja nienawidzę takich gier. Jak nic nie widzę. Co się dzieje? What the fuck? To się dzieje więcej niż w moim życiu. Jest druga w nocy, jak to nagrywam i... O, ja myślę, że tu ktoś patrzy na mnie, a to światło. Druga w nocy, jak to nagrywam i ja nie chcę zesrać się. Naprawdę nie chcę.
A, jeszcze jest tak gorąco, że ja nie wytrzymuję, co nie? Ja nie obiecuję, nie wiem, czy dziś to przejdę, tak szczerze mówiąc. Od razu mówię, że... Kurde, no dajcie mi lampkę. Bo ja tam nie pójdę. A, tu jest. Ja dole, jak ja nienawidzę takich gier. Nienawidzę takich gier. Znaczy lubię, ale nienawidzę. Wiecie, o co chodzi. Przynajmniej ci, którzy lubią horrory, to wiedzą, o co mi chodzi. Ja muszę ochłonąć. Powiem wam, że siedzę przed kompem 18 minut jakieś i już mi jest tak gorąco, że zaraz eksploduje. No What the fuck? Co to jest? Ja mogę w ścianę wejść. Kurwa, no nic nie widzę. To jest Foxy? Ej, to jest Foxy. Klikłem escape niechcący. Nie. Nie gadaj, że od nowa będę musiał to przechodzić. O, cześć. Teraz pytanie, co ja mam zrobić z tobą, Foxy? No ja pierdzielę. To, że tak narzekam przez cały film, ale... Ej, ale fajnie on wygląda. Ja pierdolę. Nienawidzę tego. Co, ja mam... Ja mogę tu biegać w ogóle. O! What the fuck? Tu jest. Dobra. What the fuck, co to było? Czemu ten jumpscare trwał 2 sekundy? To jest nic w porównaniu do ostatniego fangame'a, który graliśmy. Ja pierdzielę. Co? Dobra, stary, ale czemu on się czołgał? What the hell? On się dosłownie czołgał za mną. Teraz pytanie, co ja mam zrobić, nie? Bo tu jest jakiś guzik, który jak klikam, to on się aktywuje. O, kucnę tu. Kucnę i się zobaczę. I się zobaczę, no, mega. Czy on tu wejdzie? Ło, idzie tu.
Co ja robię? What the fuck? O nie. I am dead? No. Czy ja, jak on tu będzie stał, czy ja muszę go ominąć? No to powodzenia dla mnie. No jest tu za tą ścianą. Zniknął guzik, jak to spamię. Co jest? Co jest? Ale on biegnie, what the fuck? Stary, stary, ogarnij się. Rękę przez ścianę wyskakuje, what the hell. Już ta Robloxowa gierka była lepsza. <laughs> Mechanicznie przynajmniej. No bo design jest zajebisty, że on się tak czołga po walenie. Dobra, zabij mnie, bo muszę jeszcze raz. Ten jumpscare jest mega dziwny. Czekajcie, co ja muszę tam zrobić? Mogę to zobaczyć, Foxy? Nie zabijesz mnie? Tu jest coś. Jest wajcha, która coś prawdopodobnie zrobi chyba. Czy ja to wygram? Albo te drzwi się otworzą, czy coś? Spróbuję teraz go zawołać tam i zapierdzielić za nim jakoś. Jak będzie tu stał, to instant lecę, nie? Nie zastanawiam się. O! Co? I to teraz? On tu pójdzie do mnie? O, fuck. No nie pierdziel. Dobra, jednak nie, zacząłem się. O! To jest dziwne. What the fuck? <laughs> Co ty robisz, człowieku? Co on odpierdala? A jak na kucaku będę chodził, to on mnie zauważa? Co on odpierdziela tam? Co tu? O!
<laughs> What the fuck? Nie spinałem się tak przy żadnej grze FNAFa chyba. Chociaż nie wiem. Mocne gówno. Tak szczerze. Dobra, trzeba coś zrobić. Otwarło się coś? Gówno. Co się stało z Foxym? Czy on zniknął? Czy on zapadł się pod ziemię? Jest gdzieś. Nie rozumiem totalnie, o co tu chodzi, tak szczerze mówiąc. Zabij mnie, zabij mnie, no. Ej, dobra, ale to jest creepy, jak on tak pełza. To jest najbardziej creepy moment w tej grze, jak on pełznie do ciebie po prostu, żeby cię wyżreć. Ja się chyba tu muszę dostać, co nie? Tylko ciekawe jak, kurde. Find some spot to hide. Okej, dzięki za tipa. Jezu, jeszcze mnie tak łeb nawala. No nie da się tu wejść. To jest GG. Nie rozumiem tej gry. Dobra, te glitche są creepy. Więc teraz spróbuję, jeszcze spróbuję, już nie będę się jeszcze poddawał. Spróbuję go aktywować, co nie? Wrócę po dźwignię, włączyć, ale lagi. Ej, to już nie moja wina, że są takie lagi. Ta gra jest straszliwie niezoptymalizowana. Więc teraz idę po dźwignię, wracam tutaj z powrotem, zapalam ten włącznik i próbuję to zrobić. What the fuck? Czemu on tak robi dziwnie? Nie wiem, gdzie tu można się ukryć, co nie? To jest najgorsze. Totalnie nie mam pomysłu, gdzie tu się można ukryć. Nie będziemy patrzeć na niego. Idzie, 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 idzie. A! A, ja pierdolę, no nie da się tego zrobić. To jest w ogóle Foxy, w ogóle to jest Foxy's Jers, bo tego nie powiedziałem w ogóle, a ta gra jest designowana, w sensie, jak to powiedzieć, że wzorowała się na tych animatronikach. Uważam, muszę tutaj jakoś się skryć. O, tak, tak się skryję teraz. Zaraz się roztopię. Przysięgam. Widzę tylko grzejnik, ale słyszę go. Mam nadzieję, że mnie nie zapali.
Jeszcze raz, Nie poddam się tak łatwo. Tak laguje ta gra, jak klikam ten guzik, że ja pierdzielę. Bo ja chciałem zrobić live'a na 1500 subskrypcji, więc proszę was, ciebie, zostaw suba, jeśli jeszcze nie masz subskrypcji, będzie mi mega miło. A wbijamy 1500 subów i będzie live. Fajny live. Będzie zajebiście ogólnie. What the fuck? Chyba że on idzie tu. Czekajcie, mam pomysł. Mam pomysł, a jak ja mówię, że mam pomysł, to jest niezły. Żartuję, zwykle to tragedia, ale tym razem może być inaczej. O, idzie. Nieważne, idzie. O. Jak to open? O, klikłem. Door unlocked. Door unlocked. O. Może tym razem się uda. Jest! Otwarły się! Au! Ale lag, przepraszam. To już nie moja wina, nie wiem, laguje ta gra po prostu. Dobra, nienawidzę tego. Zaraz, zaraz skończę ten odcinek, jak będą takie lagi. Jest coś tam? O! Klucze. A. On za mną idzie. What the fuck? Ej, dobra, to jest mocne. <laughs> To jest mocne. Ja dobra, to było creepy, to było creepy. <laughs> No, to było creepy. Jak oceniam tą grę? Tak, że wychodzę z niej. Bo już mnie głowa boli i nie da się wysiedzieć przy kompie tyle czasu. No więc dajcie znać, co sądzicie o tej grze, tak jak zwykle, standardowo. Ja myślę, że była spoko, jeśli by to jeszcze trochę ulepszyli, to by mogło jakoś mieć potencjał. Jakby to zrobili, wiecie, tak jak The Joy of Creation na przykład, że są jakieś pokoje. Na przykład, nie mówię, że muszą być pokoje, ale jakieś levele, o, takie levele, gdzie na przykład jest Foxy, który tak robi, to jest zajebiste. Napiszcie jakiś fajny komentarz, dajcie subika jak zwykle. No i to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i bye.